Cześć! Dzisiaj sobie odpowiem Wam na pytanie, na które zagłosowaliście w ankiecie na Instagramie, czyli jak kupić samochód używany. I pierwszą rzeczą, jaką należy zrobić, to jest ustalić sobie budżet, w którym warto zawrzeć taki pakiet 1000+. A mianowicie jest to pakiet na wymianę rozrządu, wymianę olejów i innych rzeczy, jeżeli Wam sprzedający oczywiście takich rzeczy nie zrobił wcześniej i nie przedstawi Wam na to odpowiedniej faktury. Ale pomijając sam fakt, wybierzecie sobie ten samochód i jedziecie go oglądać. I teraz na co warto zwrócić szczególną uwagę, to od samego przodu, oglądając samochód, warto sprawdzić na szczeliny, jakie są między maską a błotnikami. Również zobaczyć, jak leżą lampy, ponieważ najczęściej przy uderzeniu, jeżeli dostanie strzał w absorber, on się zegnie i wszystko ściąga do środka i w tym momencie może Wam pogiąć tutaj mocowania. Pod samą maską warto zwrócić uwagę przy samej linii, jaka jest z błotnika, najczęściej znajduje się po prostu szkielet z tej całej komory. Warto zobaczyć, czy nie jest nigdzie pogięty ani podeptany, ponieważ w tym momencie naprawa nie została przeprowadzona prawidłowo. Również jeżeli macie świadomość tego, że samochód był naprawiany, miał przeszłość, miał jakąś historię, warto zobaczyć po prostu, dokładnie się przyjrzeć wszystkiemu, co znajduje się pod maską, ponieważ tam będzie to najbardziej widoczne. Również podepnę Wam link w opisie filmu do strony, gdzie możecie sprawdzić historię pojazdu po jego numerze VIN oraz numerze tablicy rejestracyjnej, tak żebyście po prostu mieli świadomość, co się z tym samochodem działo, no i po prostu potwierdzić autentyczność. Kolejną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, jest stan dachu. Ponieważ jak mierzycie dach, warto zacząć od punktów, które są skrajne oraz na środkach, ponieważ z reguły przy uderzeniu, gdzie zostanie strzał w słupek, często w tych miejscach odkształca nam się dach. Idąc dalej, niezwykle już ważnym elementem są słupki w drzwiach. Warto je też zmierzyć czujnikiem, zaczynając od góry, kończąc na dole, ponieważ słupek jest takim miejscem, które według mnie musi być całe. Jest to element w zasadzie konstrukcyjny. I podążając już po prostu za tym schematem, co wam przedstawiłem, jeżeli obejrzycie sobie samochód w ten sposób, warto go jeszcze później zabrać na sprawdzenie stanu technicznego na stację kontroli pojazdów. Z takiego względu, że Nie wszystko, powiedzmy, widać, nie wszystko zobaczycie na jeździe testowej, a przy sprawdzeniu na stacji mogą wyjść pewne rzeczy. No i po prostu się przygotujecie. Dlatego ten pakiet, o którym mówiłem na początku, to 1000 plus jest tak istotne, ponieważ poza tym, że szukalibyście samochód do 15 tysięcy, mając budżet wyznaczony na 15 tysięcy, nie wykonując tych napraw, no ryzykujecie tym, że zwyczajnie ten samochód nie będzie wam służył tak, jakbyście tego oczekiwali. I poza rzeczami, o których mówiłem wcześniej, warto w trakcie testowej wyłączyć radio, zwrócić uwagę na to, co się dzieje z samochodem, jak się zachowuje kierownica, czy nie drży w trakcie jazdy. I koniecznie warto wziąć ze sobą osobę, która nie będzie tak napalona na ten samochód jak wy. To jest naprawdę bardzo, bardzo według mnie istotna rzecz, ponieważ przy wpływie emocji można pewne rzeczy po prostu zlać. Tak naprawdę, no, każdy chce mieć ten nowy samochód, jeżeli już sobie go upatrzy, pojedzie, no to z reguły ma gdzieś w głowie tą wizję, już jak wraca nim do domu. Warto też uświadomić sobie, że samochody powyżej tych 5 lat, w ogóle jakikolwiek samochód używany, jest już samochodem właśnie, który może mieć jakieś defekty na powłoce lakierniczej, czy może nie być po prostu idealny. No po prostu uświadomić sobie, że nie jedziecie oglądać nowego samochodu, że nie możecie oczekiwać od niego, że on będzie perfekcyjny. Najistotniejsze według mnie z tych wszystkich rzeczy jest faktycznie to, żeby na spokojnie podejść do wielu tematów, z zimną głową, no i nie korzystając z zasięgu, jaki oferuje wam wiele przeglądarek do ogłoszeń w zasadzie, ponieważ nie ma sensu jechać 300 km po samochód, ponieważ koszty wycieczki, koszty całego procesu wam niepotrzebnie wzrosną i zmniejszą wasz budżet. Więc po prostu nie ma się co tym przejmować. I tutaj jeszcze jedna rzecz, którą bym chciał wam wypunktować, to jest to, że przy jakichkolwiek oględzinach, przy jakichkolwiek, powiedzmy, mierzeniach i tak dalej, warto sprawdzić punkty, które są najbardziej narażone na uszkodzenia, czyli przód, cały przedni pas, tylna klapa oraz w przypadku, kiedy macie świadomość, że coś było samochodem robione, warto się dowiedzieć, czy były wymieniane drzwi, co było robione i na jakiej zasadzie przebiegła naprawa, ponieważ czasem wystarczy, że wymieni się drzwi i one już są jak nowe, ale nie macie w tym momencie części oryginalnej. Ok. Numery na szybach też powinny się zgadzać. Jeżeli się nie zgadzają, dlaczego się nie zgadzają? Żebyście mieli świadomość, co kupujecie. I to w zasadzie jest cały sens zakupu nowego samochodu. Musicie dokładnie go sprawdzić. I też chciałem zauważyć, że samochody w Polsce nie kończą się na 200 tysiącach kilometrów, ponieważ jeżeli się dba o samochód, jeżeli się na czas wszystko wymienia, powinno być jak najbardziej ok, nawet przy wysokich przebiegach. No nie oszukujmy się, jeżeli ktoś kupuje sobie samochód, no to nie tylko po to, żeby jeździć nim po bułki czy do kościoła, tak? I tym akcentem zakończymy ten materiał. Zachęcam do zaobserwowania na Instagramie oraz zasubskrybowania tego kanału, ponieważ to, co dzisiaj przedstawiałem, ten temat, został właśnie wybrany przez instagramową ankietę. Także gorąco zapraszam do obserwowania oraz udanego tygodnia. Na razie.